Dziś mam przyjemność oglądać tutaj sprawy takie kominowo, kominowo-piecowe w dwustuletnim domu. To jest, proszę Państwa, wędzarnia starodawna. A tutaj obok jest taki prawdziwy piec, prawdziwy piec chlebowy. Tam jest oczywiście ściskowe, ściskowe sklepienie. I tak, kochani Państwo, ludzie sobie kiedyś radzili, piekli chleb i wędzili. Pięknie dziękuję i <clears throat> pozdrawiam serdecznie. Nie byłbym sobą, gdybym nie wszedł tutaj na dach. Może nie tyle z poczucia obowiązku, a z wielkiej przyjemności i ciekawości dawnych technik budowy kominów. I tu, proszę Państwa, takie są długaśne przewody dymowe. Teraz jest taki, teraz jest taki zwyczaj, że buduje się kominy o stosunku boków dwa do jednego, a tutaj ten stosunek boków jest pewnie z cztery do jednego. No i ktoś by powiedział, że złamane są wszelkie konwenanse budowy kominów dymowych, a w tych piecach dwieście lat temu paliło się wyśmienicie i takie prostokątne kanały były wspaniałe. No dziękuję jeszcze raz i kłaniam się niziutko. O, a tutaj na strychu, na strychu znalazłem takie fajne urządzenie i tu jeden pan wytłumaczył mi, taki starszy, że to jest stare urządzenie do wyciskania serów. Tu się kładło ser, dociskało się go. To jest taka prasa i tam jest ro- rowek taki i z tego sera tutaj wypływał ten sos serowy i ściekał tam na dół. I tak sobie gospodynie kiedyś pięknie radziły, żeby, żeby przygotować wspaniałe, staromodne potrawy i takich urządzeń używały. Ekstra.